Moi kochani, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na film z nowej serii. Jestem tak podekscytowana, ponieważ już jakiś czas temu zamierzałam wprowadzić tę serię i będzie nazywała się i nazywa się, tak jak widzicie po tytule, pięć minut, pięć filmów. W tym filmie będę przekazywała Wam, polecała Wam filmy, które, które obejrzałam, które bardzo, bardzo mi się spodobały i które chcę, chcę polecić Wam. I każdy film będę starała się, może nie zawsze będzie mi to wychodzić tak perfekt, ale każdy film będę starała się opisywać w minutę, bardzo, bardzo zwięźle, krótko, nie wnikać w szczegóły, ale starać się Was zachęcić. Wiedzcie, że te filmy są naprawdę bardzo, bardzo dobrymi filmami, jeśli chodzi o gatunek, bo tutaj też jeszcze na początku, jak gdyby wprowadzając tę serię, chciałabym Wam powiedzieć, jaki to będzie gatunek filmów i przede wszystkim będą to thrillery, będzie to czasami kino akcji, często też będą zdarzały się właśnie filmy gatunku science fiction, horrory. To są właśnie moje ulubione gatunki filmów. Bardzo lubię oglądać takie filmy um, psychologiczne, o mordercach, o jakichś właśnie seryjnych mordercach, także w tej serii będziecie mogli się spodziewać właśnie um, takich filmów. Pierwszym filmem jest film z dwa tysiące piętnastego roku i Nie było już nikogo. Jest on z gatunku takiego właśnie thrillera o mordercy, o ludziach znajdujących się na wyspie i ktoś zabija nagle po kolei poszczególne osoby. Jest to film, który jest zupełnie inny od wszystkich tak naprawdę. Nie było w ostatnich czasach w kinie czegoś takiego podobnego. Ja jeszcze czegoś takiego nie widziałam. Jest to taki, taka jakby klimatyczna wyspa, taki klimatyczny film, zupełnie coś, coś innego. I nagle dziesięć osób zostaje zwabionych na wyspę w różnych celach, szczególnie właśnie w celach pracy i zaczyna się tak naprawdę morderstwo i nikt nie wie, kto, kto zabija. Także to jest pierwszy film, dosyć, dosyć nowy, ponieważ z dwa tysiące piętnastego roku, tak jak wcześniej mówiłam, i naprawdę bardzo polecam Wam ten film. Trzeba też wspomnieć o tym, że film jest dosyć długi i nazwany jest miniserialem, ponieważ trwa tak naprawdę prawie trzy godziny, sto siedemdziesiąt minut, także jest, jest to dość taki no, długi film. I jeżeli jest dla Was, jeżeli lubicie, lubicie jak gdyby włączyć myślenie, tak bym powiedziała, podczas filmu, że musicie się skupić, zastanawiać się, kto może mordować, bo, bo tak naprawdę um, znajdują się jakieś takie szczegóły w tym filmie, gdzie można się zorientować, no kto po prostu, kto morduje, więc jeżeli lubicie takie, takie filmy zagadkowe, to bardzo serdecznie Wam polecam I nie było już nikogo. Kolejnym filmem jest film Kolonia, także z dwa tysiące piętnastego roku i ja tutaj zawsze jak Wam wspominam, jakie filmy polecam, to mówię właśnie o Kolonii i o tej Kolonii z, z Emmą Watson, ponieważ jest też podobnież jeszcze inna Kolonia, ale właśnie to jest jakiś starszy film. I o co w tym filmie chodzi? Słuchajcie, ten fi- film wywarł na mnie takie wrażenie, że oglądałam go trzy razy. Rzadko, rzadko zdarza się, żebym tak naprawdę film powtarzała um, kilka razy. Y, I właśnie młoda dziewczyna ze swoim chłopakiem podróżują do, podróżują do, do Chile i tam właśnie chłopak jest takim fotoreporterem bodajże i um, zrobił zdjęcia takich bujek policji, tam jakie tak było zamieszanie, wiecie, i trafił tak naprawdę do, do miejsca, do miejsca, o którym właśnie ta dziewczyna nie miała zielonego pojęcia, ale słuchajcie, ona go wytropiła i trafił do tak zwanej kolonii Dignitar i myślę, że dużo osób z Was nie wie. Ja też nie wiedziałam, zanim nie obejrzałam tego filmu, że takie miejsce tortur właśnie miało miejsce w Chile, które nazywało się Kolonia Dignitar i naprawdę nie chcę też więcej mówić o tym filmie. W każdym razie dziewczyna śledzi jak gdyby tego, tego chłopaka, dowiaduje się, w jakim miejscu jest i dostaje się tam jako, jak, jako taka ala, ala zakonnica chcąca pracować w tamtym obozie, więc, więc jak gdyby przebierając się, udając tę zakonnicę, stara się dostać do tego, do tego obozu i uratować swojego, swojego chłopaka. Nie dość, że film jest taki fajny, ponieważ, ponieważ no, trzyma jak gdyby w napięciu, ale też dowiadujemy się co nieco z historii, takich szczegółów właśnie, że, że takie obozy istniały. Naprawdę warty obejrzenia, bardzo, bardzo dobry film Kolonia z Emmą Watson. Trzeci już film to Siostry Magdalenki z dwa tysiące drugiego roku. Ja obejrzałam ten film jakieś, myślę, trzy miesiące temu, kiedy przez przypadek tak naprawdę znalazłam go w internecie. Dużo wcześniej o tym słyszałam, też jakiś czas temu, kilka lat temu tak naprawdę był, była taka głośna afera odnośnie tego, tego zakonu siostr Magdalenek. Powiem Wam, że film warty obejrzenia. Moim zdaniem warto obejrzeć, jak to wszystko prosperuje od środka. Ten film ukazuje, jak, jak, jak bardzo może być w ogóle taki zawirowany ten świat, ten świat niby religijny, jak zupełnie odległy od naszych wyobrażeń. To, co się dzieje w środku, tam w tym zakonie. Powiem Wam, że Przekracza wszelkie granice naszej, naszej wyobraźni. Film wywiera takie dosyć duże, takie duże zaskoczenie i powiem Wam, że ja jeszcze po obejrzeniu tego filmu cały czas o nim rozmyślałam, cały czas myślałam, jak to wszystko tam się mogło zdarzyć. Ogólnie w filmie chodzi o, o to, że e, dziewczyny, które, które sprawiają problemy, na przykład nazbyt interesują się mężczyznami e, lub, lub nie wiem, no po prostu sprawiają problemy wychowawcze, trafiają właśnie do, do tego zakonu sióstr Magdalenek, a potem dowiadujemy się, jak to wszystko prosperuje od środka, więc bardzo, bardzo polecam Wam obejrzeć ten film Siostry Magdalenki. I czwartym filmem jest film Ofiara z dwa tysiące szesnastego roku. Musiałam sprawdzić, bo dokładnie nie pamiętałam. Oglądałam go dosyć niedawno i tak samo właśnie jak i nie było już nikogo, odniosłam wrażenie, że jest to zupełnie inny klimat od wszystkich filmów. Nie chodzi mi o to, że te dwa filmy mają podobny klimat, ale mają właśnie zupełnie inny od wszystkich. I o co dokładnie chodzi w, ofiar- w Ofierze? Jaki to jest gatunek? Jest to gatunek takiego trochę dramatu, trochę thrilleru. Film ten opowiada o rytualnych mordach. Pewna lekarka wyprowadza się na Szetlandy w Szkocji i do swojego męża i tam znajduje zakopane, zakopane zwłoki w, w domu, w ogródku rodziców swojego męża. I tak naprawdę wszystko by było okej, gdyby ona jak gdyby nie, nie chciała dojść do tego, kto tak naprawdę, kto tak naprawdę zabija i dlaczego kobiety giną na, na wyspie. Więc jest to naprawdę bardzo, bardzo taki trzymający w napięciu, taki dobrze poprowadzony, poprowadzony film. Nie, jak gdyby nie zniechęcajcie się tym, że początek może być troszeczkę nudny, ponieważ stopniowo jak gdyby coraz bardziej napięcie wzrasta, trzyma w napięciu, czekamy, co będzie, co będzie do końca. I tutaj jest też bardzo, bardzo dobra gra aktorska, także bardzo serdecznie polecam Wam ten film Ofiara. Ostatnim filmem jest film Morgan. Jest on z gatunku science fiction, ponieważ wszystkie poprzednie były z gatunku dramat, thriller, także chciałam, żeby to ten, ten ostatni był, było to coś, coś innego dla tych, którzy właśnie lubią science fiction. Jest to film z dwa tysiące szesnastego roku i słuchajcie, powiem Wam, że naprawdę zaskakujący, jeżeli chodzi o koniec, bardzo, bardzo zaskakujący. W życiu nie powiedziałabym, że, że tak ten film się skończy, więc warto czekać na, na koniec. A o co dokładnie chodzi? W pewnej jakiejś tam, na jakichś takich może obrzeżach, w środku lasu, nie pamiętam dokładnie gdzie to było, ale znajduje się jakby taka, taka baza, w której przeprowadzane są badania nad nad osobą, która jest jak gdyby wytworzona przez, przez naukę. I przyjeżdża pani z takiej wielkiej korporacji, która ma dokonać sprawdzenia, czy ta, czy ten jak gdyby eksperyment opłaca się dalej inwestować w niego, czy ta, czy ta dziewczyna, którą ci ludzie stworzyli, jest godna tego, żeby dalej, dalej żyła i dalej, i dalej po prostu jak gdyby dawali na to, na to pieniądze. Co się dzieje potem? To powiem Wam, że naprawdę no jest to, jest to zaskakujące, jest akcja, jest taka niepewność, jest, jest dużo takich szybkich, szybkich wydarzeń, czyli coś, co naprawdę bardzo, bardzo lubię. Warto, warto obejrzeć ten film. Więc tak, to by było pięć filmów, które Wam na dziś polecam. Dajcie znać, czy oglądałyście któryś z tych filmów, a jeżeli obejrzycie, to też proszę wróćcie do tego filmu i dajcie znać właśnie, czy Wam się podobało. I jeszcze powiedzcie mi, czy chcecie takie serie dalej. Myślę też, żeby powstała taka seria odnośnie seriali, więc, więc mi wszystko napiszcie w komentarzu, czy chcecie, co uważacie o tych seriach. A ja się dzisiaj z Wami żegnam. Mam nadzieję, że obejrzycie te filmy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!